Jak bronić się przed manipulacją? Zapoznaj się z artykułem, a poznasz wiedzę potrzebną do obrony przed manipulacją. Mechanizm kontroli umysłu działa w zbliżony sposób jak ten z techniki prania mózgu. Z tą różnicą, że osoba poddana tej formie psychomanipulacji nie przyjmuje postawy obronnej ze względu na przekonanie, że znajduje się w środowisku, które ją wspiera. Manipulator, bazując na sympatii i przyjaźni obiektu, wpływa na zmianę jego przekonań i uzależnia od wpływu grupy. Przejęcie kontroli nad umysłem przebiega w formie trzech faz, które mają identyczne nazwy jak te z techniki prania mózgu. S. Hassan, członek Kościoła Zjednoczenia, doświadczył sam kontroli umysłu, dlatego zaproponował identyczne nazwy tych faz. Przejmowanie kontroli nad umysłem. Faza pierwsza. Rozmrażanie. Charakteryzuje się całkowitą dezorientacją światopoglądu człowieka. Psychika staje się podatna na manipulacje poprzez doprowadzenie do zwątpienia prawdziwości wizji, postrzegania swojej osoby i świata. Ten etap można osiągnąć poprzez doprowadzenie do załamania psychicznego, brak snu, regularnych posiłków i tym podobne. Przekazuje się natomiast masę informacji mających na celu wywołanie odpowiednich emocji. Ilość ich jest tak duża, że człowiek nie jest w stanie przyjąć ich wszystkich, rezygnuje z ich oceniania i zaczyna działać oraz reagować w sposób automatyczny. Aby wzmocnić tę fazę, używa się również sposobów kształtujących świadomość, jakimi są medytacja, hipnoza, śpiew czy ćwiczenia fizyczne. Pierwsza faza będzie skuteczna, jeśli człowiek poddany manipulacji będzie odizolowany od osób spoza grupy. Faza druga – przekształcanie. Obejmuje etap kształtowania nowej tożsamości, która ma wyprzeć starą. Całkowicie podporządkowana jednostka jest tworzona poprzez wpajanie jej odpowiednich wzorców zachowań, sposobów myślenia. Psychologia tłumu, a co za tym idzie oddziaływanie wzajemnie w grupie, utrwala nowe pożądane wzorce. Grupa odrzuca jednostkę, która przedstawia odmienny typ zachowania, tym samym, jeśli ktoś nie zachowuje się jak pozostali, zostaje odizolowany i czuje się wyobcowany. Faza trzecia. Ponowne zamrażanie. Wpojona tożsamość zostaje utrwalana. Jednostka zmanipulowana uważa swoją grupę za jedyną, z którą czuje się związana emocjonalnie. Musi podporządkować się obowiązującym zasadom, nie ma prawa na prywatność, żyje pod wpływem nieustannej kontroli. Jednostka utrwala swoje przekonania poprzez przekonywanie do nich inne osoby. Przestaje myśleć i być samodzielną osobą.
Z kontrolą umysłu wiąże się teoria rezonansu poznawczego, stworzona przez Festingera. Według psychologa zmiana wzorcowa zachowań człowieka pociąga za sobą zmianę myśli i uczuć. Jest to swojego rodzaju naturalne przestępstwo. Zmieniając swoje zachowanie, uczucia i myśli muszą pozostać z nim w zgodzie. Jeśli tak nie jest, dochodzi do odczuwania dyskomfortu psychicznego. Człowiek zaczyna być niekonsekwentny, a nikt nie lubi tego stanu. Kontrolując zachowanie, uczucia i myśli, przejmuje się w pełni władzę nad umysłem człowieka, który zaczyna być marionetką wykonującą posłusznie każdy rozkaz i polecenie. Kontrola umysłu obejmuje kontrola zachowań. Kontroli według określonych reguł poddaje się całą sferę życia jednostki. Przebiega to według narzucenia planu zajęć, który ma na celu zapełnić jednostce każdą minutę dnia, tak by nie miała siły na refleksję czy jakieś wątpliwości. Osoba poddana kontroli umysłu musi przebywać cały czas w grupie z pozostałymi jednostkami. Czynności codzienne wykonywane są w grupie kontrolowanej wspólnie. Jedzenie, pracowanie, sen w wieloosobowych salach. Dzięki temu możliwe jest tłumienie indywidualizmu. Grupa kierująca się tymi samymi poglądami i zachowująca się w identyczny sposób działa na każdą indywidualną jednostkę w ten sam sposób, co wpływa na automatyczne dopasowanie. Brak dostosowania wpływa na odczucie alienacji. Kontrola zachowań obejmuje miejsce zamieszkania, sposób ubierania się, ilość i długość snu, sposób jedzenia, rodzaj i liczbę zajęć, kontakt z innymi osobami. Kontrola myśli. Intensywne wpajanie nowych przekonań poprzez zastosowanie nowomowy. Ma to na celu zwrócenie uwagi na ważność indywidualizmu grupy, eliminację niedozwolonych zwrotów. Sposób mówienia wykorzystuje tworzenie nowych znaczeń, na przykład słowo prawda może zostać zastąpione stwierdzeniem zgodnym z wpojonym systemem przekonań. Zwiększona kontrola myśli oraz jej utwierdzenie możliwe jest dzięki zastosowaniu określonych metod, które otwierają umysł, a są nimi medytacja, hipnoza, koncentracja, modlitwa, powtarzanie mantr. Kontrola uczuć. Emocje jednostki są kontrolowane, przez co człowiek staje się bardziej podatny na manipulowanie nimi. Strach, poczucie winy mogą pomóc w zmuszeniu jednostki do bycia posłuszną czy uległą.
Osoba, która żyje w permanentnym strachu, boi się odejść i zrezygnować z grupy, ponieważ nie chce być samotna i zdana jedynie na siebie w świecie przeciwności, czyli zewnętrznym świecie. Odczuwając poczucie winy, jednostka nie jest w stanie się przeciwstawić grupie, buntować się, ponieważ to siebie obwinia za wszystkie niepowodzenia i złe rzeczy, jakie ją spotykają. Życie w ciągłym strachu i poczuciu winy jednostek umożliwia łatwiejszą kontrolę nad grupą i zapewnia ich uległość, a także pozostawanie w niej. Kontrola informacji. Większość informacji, jakie się dopuszcza do świadomości jednostek, jest ocenzurowana. Może się zdarzyć, że w grupie pojawiają się jednostki, które mając dostęp do zakazanych treści, będą osłabiać siłę wpływu. Kontrolowane są wszystkie formy wymiany informacji, to jest rozmowy, książki, publikacje i tym podobne. Krytyka jest całkowicie zakazana. Dopuszcza się natomiast szpiegowanie i wzajemne kontrolowanie w grupie, mające na celu natychmiastowe informowanie zwierzchników o wszelkich nieprawidłowościach. Jak bronić się przed manipulacją? Znając techniki manipulacyjne, możemy nauczyć się przed nimi bronić. Sposoby wywierania wpływu i manipulacji mają ogromną moc, ale będą działać tylko na takie osoby, które nie zdają sobie z tego sprawy, bądź nie znają ani nie domyślają się istnienia technik. Mając świadomość, jakie działanie podejmuje manipulator, znając sposób działania danej techniki, jesteśmy w stanie automatycznie obronić się przed wywieraniem na nas wpływu. Zasady dotyczące obrony przed manipulacją. Po pierwsze, poznaj dokładnie zasady, jakimi kierują się ludzie, podejmując jakieś działanie. Oznacza to, że jeśli będziemy działać bez zastanowienia, automatycznie, nie będziemy w stanie obronić się przed wmówieniem nam różnych rzeczy i manipulacją. W momencie pośpiechu bądź zaskoczenia działamy odruchowo, naszą reakcją kieruje impuls. Jeśli mamy do podjęcia ważną decyzję, nie spieszmy się. Po drugie, daj sobie czas na analizę i przemyślenia. W momencie pojawienia się emocjonalnego zaangażowania w sprawę, warto dać sobie chwilę na uspokojenie. Jeśli ktoś na przykład proponuje nam biznes, zastanówmy się, dlaczego sam go nie zrealizuje, a wybrał do tego nas. Manipulator, który działa kierując się zasadą wdzięczności, nie oferuje nam nic bezinteresownie. Pamiętajmy, że nie jesteśmy mu nic winni. Po trzecie, nie pozwól sobie na poczucie winy z powodu tego, że komuś jest gorzej niż tobie. Możesz pomagać, oczywiście, ale bądź świadomy, że nie jest to zawsze twoja wina, bo czy mamy wpływ na to, na przykład, że gdzieś głodują ludzie, toczą się wojny, ktoś choruje?
Po czwarte, zastanów się nad autorytetem niektórych osób, przemyśl, czy ta osoba faktycznie jest dla Ciebie ważna. Nie zawsze bowiem to, co widzimy na zewnątrz, czyli na przykład superzegarek u kogoś, może świadczyć o jego statusie. Warto zadawać sobie w takich chwilach pytanie, kto jest dla nas ważny i co to właściwie dla nas oznacza. Po piąte, nie bój się rezygnować, jeśli czegoś się obawiasz. Odmawiaj zawsze w taktowny sposób. Po szóste, nie pozwól, by ktoś wyprowadził cię z równowagi. Bywa, że manipulator celowo chce cię zdenerwować, abyś przestał logicznie myśleć. Taką zasadę manipulacji stosują często policjanci podczas przesłuchań. Po siódme, jeśli rozmawiając z drugą osobą czegoś nie rozumiesz, zadawaj pytania. Nie wstydź się, bo bardzo często właśnie celowe wprowadzanie w błąd jest sposobem na zmanipulowanie. Po ósme, staraj się nie wymyślać scenariuszy, przypisywać komuś jakiś cech. W momencie zagrożenia oceniaj realność sytuacji, zachowując przy tym zdrowy rozsądek. Manipulator czy oszust będzie starał się wykorzystać słaby punkt, jakim może być właśnie strach, na przykład spowodowany słabą sytuacją materialną. Wymienione powyżej metody są tylko przykładowymi technikami, jak bronić się przed manipulacją. Warto pamiętać, że nie każda osoba, która chce nam pomóc, jest dla nas życzliwa, musi być od razu manipulatorem. Jeśli tak by się podchodziło, niemożliwe byłoby normalne funkcjonowanie. Stąd warto nie działać pochopnie, a w miarę możliwości analizować swoje działanie, podejść do sprawy nieco egoistycznie, czy pozwolić sobie na ochłonięcie z emocji. Ludzie nieustannie doskonalą się w sposobach manipulacji, pojawiają się nowe metody, które stosowane są przez oszustów, zawsze też pomimo naszej wiedzy na ten temat możemy trafić na kogoś, kto będzie mistrzem w tej dziedzinie i będzie skutecznie umiał wywrzeć na nas wpływ. Zachowanie zdrowego rozsądku wydaje się być podstawą do tego, by nie ulec manipulacji. To już koniec. Na łamach niniejszego artykułu zawarliśmy sporą dawkę wiedzy, która pozwoli Ci odnaleźć się w tak wymagającej dziedzinie, jaką jest kontrola umysłu i jej zapobieganie. W zależności od obranego przez Ciebie kierunku, w jakim postanowisz rozwijać swoją karierę, nasza firma jest gotowa, by wspierać Twoje działania szkoleniowe oraz marketingowe. Aby zapoznać się z aktualną ofertą i propozycjami, jakie dla Ciebie przygotowaliśmy, odwiedź naszą stronę internetową kar myślnik group kropka elk kropka p l. Chcesz być na bieżąco? Zapraszamy Cię do śledzenia naszego firmowego profilu na Facebooku. Jesteśmy do Twojej dyspozycji.